Halo, panowie, ja spadam.
Często nie działa. No tak, Budkowski, no.
Co, naprawdę idziesz kurwa do sklepu?
Zabiję No, powiedziałem, że idę.
Co ty pierdolisz? Jak ty idziesz do sklepu? Jest kurwa 3:00 w nocy.
Będziesz szedł do sklepu.
No ale jest Biedronka 24/7 otwarta.
Ale dlaczego
24.
Ale na
teraz kurwa?
Idziesz o trzeciej w nocy?
chuj ty tam idziesz o trzeciej w nocy?
Nie wiem, no idę robić zakupy z tatą.
No jak kurwa? Idziesz zakupy robić o 3:00 kurwa w nocy?
Ty pierdolisz.
No, mówiłem wam, że idę.
O chuj mu chodzi.
Przecież to brzmiało jak największy sarkazm, Peter.
No, mówiłem, że...
No możesz kurwa pójść o czwartej? Będzie później.
Serio.
No.
No nie, jakby teraz idę.
Dlaczego?
Mówiłem wam, że... Bo mówiłem wam, że idę o trzeciej, że o trzeciej spadam.
Żeby tak. To był boss.
Gdzie zadałeś? Lecę, lecę, przemo, przemo, przemo.
To był boss gierki.
Widzi.
<laughs> Widzę, jak ty biegniesz na tym. O.
O kurwa.
Nie, na chuj wpierdalasz chłopów dronem z palnikiem, no kurwa.
To nie jest
A co to jest kurwa, kopara?
Czemu chłop jedzie koparą?
kopara.
<laughs> Chłop koparką.
Dobra, dobra, na
Dobra, jedź, po prostu jedź.
Nie ma, nie ma.
Rób. O kurwa.
Dostałem! <laughs> Aha, dobra. <laughs>
Uuu! Elliot, przejechałeś chłopa chyba!
Mnie przejechał.
Nie on piękna jest.
Kurwa, a!
Mam jeden cel, wiesz, mi to kurwa gówno nie
Ej, czołg teraz jedzie, Mati, czołg.
No i domek zjeb, nie. No i teraz już nie zje.
Zauważyłem.
Niekonwencjonalna.
Niekonwencjonalna.
Konwencjonalna, prawda. A ja nie umiem mówić.
No nie wiem, no.
Siema chłopaki!
No to śmieciu.
Siema chłopaki! O kurwa!
No.
Gdzie jest Mati? NM, NM. Odpalamy.
Mam go chyba.
Aaaa!
Z bloka, frajer, dobrze.
<laughs>
Aj.
Nie, to jest B.
Nie.
Ma!
Nie! Rozsypałem M&M'sy.
No mi się stało coś gorszego.
W budynku ktoś jest.
W budynku, nie na.
Zgadnij kto! <laughs> Co on robi?
S? S?
Haha!
Ej, masz już BFK.
Mam BFK chyba.
<laughs> Wciął mnie chyba, wciął mnie w ziemię.
Nie, tak właśnie. Co się dzieje? Stoisz na jakimś gównie, stoisz na działku. Rozpierdolimy to.
No.
O kurwa.
<gasps> Widziałeś to?
Ja czemu wszystkie dychy?
Jak latać helikopterem?
Jesteś toksyczny. Jesteś toksyczny.
Ej.
Jesteś toksyczny.
Ja wsiadam, muszę nabyć i tak latanie.
No już niby.
No, stanę... Z tą snajpę. O, widzę cię, Mati.
O kurwa.
A ty masz tego, no to ten to jest na rozpierdolka. Oj, dobra, ja tam nie wsiadam, bo to jest kurwa samobójcza misja.
Co?
<laughs> No widziałem, jak prawie zajebałeś tą taflę wody, Mati. 10, 7 kratek po Bałtyku.
Rotor offline. Critical damage.
Gdzie ty jesteś, Mati?
O, fuck, nie, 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 nie. Rozjebałem się.
Pod respam.
O kurwa!
O kurwa.
Cześć chłopaki.
Stoimy!
Nie, nie!
Ja pierdolę, co tam?
Ale ten
Jak atakuje.
Co?
Ale szmata, ale
Peter, jesteś gównem absolutnym.
Ale teraz go znerfili i jeśli gościu im sta...
No tak. Ty kurwo jebana brudna, bym ci zabił rodzinę, naprawdę.
Nice.
Pięknie, chłopaki, wygraliśmy.
O kurwa!
Pięknie, Luka. Dobra, dawaj, Mati.
Shut the fuck up! You fucking nigga!
No, jeśli ktoś mnie zapyta o moją ulubioną rzecz w Siege'u, to bym powiedział, że to jest palenie kurek przez Dronhola na domku śnieżnym. I strzelanie do nich też.
I co, człowiek po studiach pomyślał sobie, tak, ziomeczki, które banują Aszka, a potem wyzywają cię od Francuzów i Murzynów.
Nie zrobiliśmy tego i nie robimy tego nigdy.
Jeszcze tego nie zrobiliśmy, nie robimy tego.
No Deagle ma kurwa 5.
Długą lufą, lufą, lufą.
Ona miała low, jeszcze jedna jest low. No i prawdopodobnie któryś w konektorze.
Powinien zrobić taki tryb, że tylko pistolety w Siege'u.
Był.
O Jezu, co?
Co?
Kurwa.
Drugi?
Co to było? Widziałeś to Sefi?
Niżej, niżej, niżej.
No widziałem.
No ty pamiętaj, że na blisko 50 zadajesz z pistoletu.
Szczerze to rozjebała.
Pięknie. Jeszcze jeden. No, a ma low. Nie, kosa, kosa.
Kostka, kostka!
On <gasps> miał low.
Dobra, okej, okej.
Pussy, pussy, pussy.
Było warto.
Bierz pistolet, bierz pistolet.
Nie mam ammo, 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 nie mam ammo!
Pussy. Ale pussy.
Nie mam ammo!
Ja
A, bo to jest tam, dobra.
<laughs>
No nice, kurwa.
tam na chillu.
Nice, kurwa, nie wiem.
Z konektora rozjebał.
Uuu.
Jak to zadziałało, man.
Chodź.
Ja mam. Ja mam najdy, ja mam najdy.
Oj, uważaj, flash.
W tamtym pokoju?
No się nie no! Tylko to jest pierdol, kurwa, czemu Dok nie jest zbanowany do chuja?
Ej.
Dobra, kurwa. Trzeba na piąty zmysł się wyjebać. Już widzę, że ty jesteś u góry. Utopia, co kurwa siedzi na dupie.
5, ogólnie masz 5 zmysłów, normalnie.
Dobra, trzeba się wyjebać na szósty zmysł.
Ty kucaj, ja stoję i nakurwiamy oboje.
Ja jestem w G3 znowu. Ja dostanę depresji.
Ta, depresja w G3. Nieźle, Kubuś.
Za dużo się wokół mnie dzieje, nie mam czasu na odpoczynek. Nie śpię po nocach, bo gram w Siege'a. Potem napierdalam na kurs spawacza, a w weekendy do roboty, ja.
Shut the fuck up! You fucking nigga!